Witamy Was bardzo serdecznie z bardzo ciepłej Polski.
Dzień dobry.
Jest bardzo, bardzo ciepło. Czyli wakacje nam się zaczęły z okazji września, rozpoczęcia roku szkolnego. No i jedziemy. Słowo dzisiaj mamy z pierwszego Koryntian z trzeciego rozdziału. Posłuchajcie.
Nie mogłem, bracia, przemawiać do was jako do ludzi duchowych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie. Mleko wam dawałem, a nie pokarm stały, bo byliście słabi. Zresztą i nadal nie jesteście mocni. Ciągle przecież jesteście cieleśni. Jeżeli bowiem jest między wami zawiść i niezgoda, to czyż nie jesteście cieleśni i nie postępujecie tylko po ludzku? Skoro jeden mówi, ja jestem Pawła, a drugi, ja jestem Apollosa, to czyż nie postępujecie tylko po ludzku? Kimże jest Apollos albo kim jest Paweł? Sługami, przez których uwierzyliście według tego, co każdemu dał Pan. Ja siałem, Apollos podlewał, lecz Bóg dał wzrost. Otóż nic nie znaczy ten, który sieje, ani ten, który podlewa, tylko ten, który daje wzrost, Bóg. Ten, który sieje i ten, który podlewa, stanowią jedno. Każdy według własnego trudu otrzyma należną mu zapłatę. My bowiem jesteśmy pomocnikami Boga, wy zaś uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Zobaczcie, Paweł dzieli y, ludzi, odbiorców Ewangelii na takie dwie kategorie, czyli na tych, którzy są jeszcze cieleśni, którzy są dziećmi w, w tej wierze, że, że dla was mam tylko duchowe mleko, nie? I na tych już tak bardziej zaawansowanych, którym można dać stały pokarm. No, pokazuje to rozróżnienie, żeby to zauważyć, nie? I mówi, do was musiałem na razie przemawiać jak nie do was, do ludzi duchowych, lecz do, jak, jak do cielesnych, czyli jako do niemowląt w Chrystusie. Nie? Czyli do tych początkujących, nie? Czyli rozróżnia nam odbiorców na dwie kategorie. No dzisiaj warto zadać sobie pytanie, czy ja jestem jeszcze dzieckiem duchowym, yy, niemowlęciem, bo to jest lepsze słowo, niemowlęciem, czyli on jakby rozumie, to są ci, co jeszcze nie rozumieją, nie? Czy ja już zrozumiałem zamysł Boży i ja już wiem, gdzie to zmierza, gdzie to idzie i wiem, jakie jest rozeznane moje życie z Bogiem, wiem, do czego Bóg mnie zaprasza i co mam robić, w czym się mam rozwijać, nie? I z drugiej strony tych, którzy głoszą, no też nam dzieli na, na, na dwie kategorie tutaj, że pierwsza kategoria to jest ten, który sieje, czyli głosi tą Ewangelię, czyli by można powiedzieć u nas w Kościele głosi kerygmat dzisiaj, czyli te podstawowe prawdy wiary. A drugi, no to mówi, to jest ten, który yy, to jest ten, który głosi Formację, ten, który czyni uczniów z tych ludzi, ten, który tu ładnie powiedział tutaj podlewa, czyli to jest ten, który po prostu formuje dalej tych ludzi. I teraz zobaczcie, o ile ewangelizacja może mieć na dzień dobry no szeroki zasięg, to może być internet, to może być stadion, to może być hala, no to może być duża liczba odbiorców naraz, <clears throat> to może być strefa mocy, plener, gdzie jest głoszony ten kerygmat, czyli te podstawowe prawdy wiary, to o tyle formacja już wymaga jakiegoś zamkniętego grona. I tak mi się teraz przypomina, że często słyszałem o, o, o różnych wspólnotach, różnych, że, że ludzie spoza tych wspólnot, a bo oni się zamykają, bo oni się sami spotykają, bo oni tam pieśni śpiewają, bo oni, bo oni, bo oni. No i chodzi o to, że nie rozumieli tego, że ci ludzie już po prostu chcą przejść dalej z tego niemowlęctwa, chcą przejść dalej, bo chcą po prostu wzrastać. Nie? To nie chodzi o to, żeby ciągle słuchać kerygmatu. Oczywiście ten kerygmat warto co jakiś czas na nowo usłyszeć, odświeżyć sobie i, i, i jakby zweryfikować, czy ja rzeczywiście postąpiłem w uczniostwie dalej, nie? Ale generalnie chodzi o to, żeby wejść na drogę formacji, na drogę uczniostwa, na drogę, w którym, w której już po prostu <clears throat> ktoś weryfikuje moje postępy w wierze. Jest ktoś nade mną, kto po prostu ocenia, sprawdza, towarzyszy mi oczywiście, podaje rękę. Dlatego też tu przy okazji może powiem no, wszystkim, którzy są na, na tym etapie niemowlęctwa, no to zapraszamy Was na seminarium wiary. Teraz będą cztery seminaria, rozpoczynają się na początku września, nie, to będzie października, na końcówce września, bo pierwsze rozpoczyna się dwudziestego siódmego w czwartek w Niepołomicach, następne rozpoczyna się w poniedziałek trzydziestego na Taborze w Rzeszowie, następne rozpoczyna się we wtorek w Błogosławionej Karolinie, też w Rzeszowie, następne we środę rozpoczyna się w miejscowości pod Tarnowem. Wiecie, co będzie na... W sumie mam to, jak już mówię, to warto powiedzieć.
Napiszemy pod filmikiem też, nie?
No, ale to jak już mówię, no to to też mogę powiedzieć, nie? Że następne rozpoczyna się w środę, to będzie miejscowość Żabno koło Tarnowa. Żabno, malutka pewnie miejscowość, bo jej nie znam do tej pory, nie byłem tam jeszcze. <clears throat> No więc, a jeszcze rozpoczyna się w piątek piąte seminarium w Słubicach. No, a w czwartek będzie już drugie spotkanie wtedy. Słubice, no to trochę na północ od nas, dość daleko. Na wszystkie seminaria zapraszam. Rusza pięć seminariów, o których ja wiem, nie? Które też będę miał przyjemność prowadzić lub współprowadzić.
A poza tym od, od, też odnoszę was do, odsyłam was do kursu Nowe Życie. Gdzieś można poszukać w internecie, gdzie jest taki kurs. Na pewno warto ten kurs zrobić, żeby sobie ten kerygmat w jakiś sposób uporządkować, ponazywać i przeżyć, i doświadczyć. Ale potem zapraszam was do wspólnot, nie? Żeby ta wspólnota, jeżeli to jest tylko możliwe, nie była internetowa, bo w internecie ciężko jest troszkę zweryfikować twój rozwój, ale żebyśmy mogli po prostu pójść dalej. Znaczy, żebyś ty mógł pójść, bracie, siostro, dalej, żeby ktoś mógł weryfikować twój rozwój. Od tego miejsca właśnie jest od, wspólnota. Bóg nas powołuje do życia we wspólnocie. No i teraz to, co nam święty Paweł dzisiaj tutaj zostawia, no to zachęca nas, żebyśmy nie byli cieleśni. Podaje taką jedną podstawową rzecz, nie? Nasze, yy, nasze kłótnie, nasze podziały, nie? Ten jest od tego, a ten od tego, ta wspólnota taka, a ta taka. No mówi, nie o to chodzi, bo jedynym, który daje wzrost tak naprawdę jest nie ten, co sieje, nie ten, co podlewa, tylko ten, który daje wzrost, czyli Bóg. Amen. Więc nie przypisujmy tego ludziom, tego co dobre, tylko przypisujmy to Bogu, który także działa w ludziach i przez ludzi. Amen.
Amen. Dzisiaj mamy Psalm trzydziesty trzeci. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi. Patrzy z miejsca, gdzie przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. On, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i tarczą. Raduje się w Nim nasze serce, ufamy Jego świętemu imieniu. No, ten psalm tak właśnie pięknie pokazuje Boga takiego, tak jak ja widzę Boga, który się, który się troszczy, który jest zainteresowany. I to jest naprawdę wielkie błogosławieństwo dla ludu, którego Pan jest Bogiem. I ten lud jest błogosławiony. I zobaczcie, Boża, Boża obecność, Boże takie zaangażowanie w życie każdego z nas sprawia, że każdy z nas może doświadczać tego, że jest błogosławiony, że Boża obecność od razu czyni nas błogosławionymi w naszym życiu. I bo, bo Bóg robi swoje dzieła i wypełnia swoją wolę w życiu tych, którzy oczywiście ją przyjmują, zgadzają się i, i pragną i szukają jej. I ten człowiek jest błogosławiony. Błogosławiony, błogosławiony człowiek, błogosławiony jest ten lud, którym zajmuje się Bóg, nie? I którego, którego Pan y, jest Bogiem. Już właśnie chodzi o Boga, że to Bóg jest Panem twojego życia. I to już sprawia, że jesteś, jesteś błogosławiony. I, i lud, który, który wybiera Pana, jest błogosławiony. Więc to jest, to słowo mi to tak jasno dzisiaj to bardzo pokazuje. I On wybiera sobie, ci, którzy Go przyjmują, wybiera na dziedzictwo dla siebie. Tak stajemy się Jego dziedzictwem i należymy. I każdy dba o swoje dziedzictwo. Wiecie, każdy dogląda swojego dziedzictwa i Bóg tak samo troszczy się o tych, którzy są Jego dziedzictwem. Po wszystkie krańce ziemi. To, to jest dla mnie takie piękne, że właśnie Pan obecny w moim życiu czyni moje życie pełnym Jego błogosławieństwa. Nie tylko Jego błogosławieństwa, ale to życie jest błogosławione i ja mogę doświadczać tego, że jestem błogosławiona, bo Pan jest moim Bogiem. No i Bóg jest tu pokazany ten, który patrzy z miejsca, w którym przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. To pokazuje taką wielkość i potęgę Boga, który, który widzi wszystko, ale też widzi każdego z nas, nie? Że, że widzi wszystkich mieszkańców ziemi i widzi też każdego z nas. I ten, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. No Bóg zna serce każdego z nas. Naprawdę Pan Bóg zna. Ja jestem Bogu wdzięczna, że Bóg właśnie bardziej patrzy na serce, co też mówił do Samuela, kiedy Dawid miał być namaszczony, że Bóg właśnie patrzy nie tak jak człowiek, tylko Bóg patrzy właśnie na to serce, bo On serca wszystkich, każdego z nas ukształtował. I to, co było też we wczorajszym słowie, w niedzielnym słowie, że nie to, co wchodzi do nas, tylko to, co wychodzi, czyni nas nieczystym, nie? Do naszego serca i co wychodzi z naszego serca, może czynić nas nieczystym. Dlatego tak bardzo trzeba dbać właśnie o to, o to swoje serce, żeby ciągle też mieć połączone z Bogiem, żeby poddawać to serce Bogu, niech, niech kształtuje każdego z nas i, i serce każdego z nas. I, i wiecie, i to jest też tak jak z prezentem, że Bóg ukształtował nasze serca według swojej woli, według swojego słowa i Bóg, Bóg ma plan na to twoje serce i wszystko zapisuje też, ma przygotowane, co ma być zapisane w twoim sercu, bo zapisał prawdę o, o, o nim samym, o sobie samym. Bóg zapisał prawdę w twoim sercu, o tobie, o, o wszystkim, co dotyczy twojego życia. I, i to jest taki prezent, to jest taki dar. No i pytanie, co my z tym zrobimy? Czy odłożymy to na półkę, tak jak prezent, który mi nie pasuje, czy zupełnie to pozostawimy, zapomnimy i będziemy żyć według siebie, według tylko tego, co widzą nasze oczy, co jest bardzo blisko, a nie popatrzymy, co jest poza. To, to nie jest proste oczywiście, co, co ja mówię, ale też wiem, że jest to do wykonania, choć wymaga to jednej rzeczy, przebywania z Bogiem. Naprawdę ten czas z Bogiem jest taki ważny, żeby odkrywać w jaki sposób Bóg ukształtował twoje serce i co zapisał w twoim sercu, tak? Że ten czas z Panem właśnie taki jest. Ten czas jest potrzebny, żeby to dostać się do, pod wieloma, wieloma warstwami. Oczywiście może to być skryte. Nie wiem, ile warstw jest u ciebie, ale właśnie e, ja musiałam dokopać się do tego, przejść przez te wszystkie warstwy, dokopać się, żeby znaleźć to, co Bóg zapisuje w moim sercu, nie? Co, co tam jest zapisane przez Pana. I też poddawać Bogu moje serce cały czas, żeby nie stało się ono w jakiś sposób zniekształcone przez rzeczywistość, przez codzienność, ale dbać o to, pilnować swojego serca właśnie jak skarbu i takiego prezentu od Boga. No i na koniec jest właśnie to, że raduje się w nim nasze serce, ufamy Jego świętemu imieniu. I to jest właśnie takie życie dla mnie w bezpieczeństwie. Nawet jak przychodzą jakieś trudy, przeżywa się i przechodzi się, robi się krok przez i idziemy dalej. I, ale z Bogiem. Z Bogiem, który to wszystko podtrzymuje. Amen.
Amen. Choć ciekawostka, bo dzisiaj aklamacja jest z przedwczoraj, znowuż ta sama, mimo że Ewangelia idzie dalej, już nie jest tym fragmentem. Jest cztery osiemnaście z Łukasza. Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę i więźniom głosił wolność. Czyli cały czas mamy to nastawienie Boga. Co Bóg chce robić w życiu człowieka. I to jest tutaj cały czas niezmienne u Pana Boga.
No idziesz dzisiaj do więzienia.
I to jutro.
Głosić. No ale to jest dzisiaj.
A, tak, dla was to jest dzisiaj, tak. Idę do więzienia głosić, może też się pomodlić, tam idziemy z akcją ewangelizacyjną. Co środę w sumie, co pierwszą środę jest, jest akcja ewangelizacyjna. Yy, no, tak, tak. To też się pomódlcie, bo to tam ludziom jest no, bardzo potrzebne. Oni w ogóle mm, kochają przychodzić na te spotkania ewangelizacyjne. No to fajnie, bo to jest to słowo z jutra. No tak.
No tak.
Amen. A jutro, to może dlatego Kościół przestawił to. Tą aklamację na dzisiaj. No tak, bo ja jestem we wtorku, a to jest na środę. I mamy Łukasz cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, czyli to, co się stało po tym, co Jezus ogłosił, więc zanim przeczytamy, to jest bardzo ważne. Jezus ogłosił, że dziś wypełniły się te słowa Pisma. Pamiętacie? Zobaczcie z przedwczoraj słowo. Tam, gdzie Jezus otworzył Izajasza w tym, w synagodze i przeczytał ten fragment z Izajasza. Duch Pański nade mną, tak, <clears throat> abym głosił wolność, abym odsyłał uciśnionych wolnymi, tak, abym odwoływał rok łaski od Pana. Tam jeszcze, żebym otwierał oczy niewidomym, nie? Czyli żebym generalnie naprawiał życie ludzi. No i zobaczcie, co jest teraz, co jest konsekwencją tego, co Jezus przeczytał. Potem go mieli strącić ze skały, nie dał się strącić. No i co się dzieje dalej? Przeszedł między nimi. No i czytamy.
Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On stanąwszy nad nią rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im.
O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce, uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. A tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chrystus. Zobaczcie, przychodzi do teściowej Piotra, nie? I tam jest, rozkazał gorączce i opuściła, czyli nie teściowa opuściła, tylko gorączka opuściła, to ważne, nie? Czyli mamy taki cud Jezusa, który robi w domu Szymona, no to chodzi o Piotra. Stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała, uzdrowiona i usługiwała im. Czyli widzimy, te cuda dzieją się, ale potem jest napisane o zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego, on zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. No więc to nie tylko Jezus powiedział Duch Pański nade mną, tylko widzimy, że teraz On to pokazuje. Ja naprawdę wyprowadzam ludzi z ciemności. Ja naprawdę ludzi przenoszę do tego życia w obfitości. Ja nie kłamię, ja takim Bogiem jestem, nie? A powiedział Jezus, kto zna Ojca, mnie zna Ojca. Czyli poznajemy w działalności Jezusa serce Ojca. Chce głosić królestwo i uzdrawiać chorych. Tam jeszcze mamy dalej także złe duchy wychodziły z wielu ludzi, tak? Bo ty jesteś Synem Bożym, lecz On nie gromił. Czyli widzimy, Jezus chce dawać naprawdę wolność każdemu człowiekowi. Tam nie ma, że przyprowadzali do Niego chorych, a On niektórych uzdrawiał. Nie ma, że przyprowadzali opętanych, a On niektórych uzdrawiał. I wiecie, są takie trochę nurty wśród ludzi rzekomo wierzących, że, że te cuda to były tam kiedyś, że te cuda to są tylko tam dla zarezerwowane, dla kogoś, coś. Ale generalnie główny przekaz jest taki, że, że Bóg nie chce uzdrawiać wszystkich. No i powiem Ci tak, jeżeli będziesz żył w takim przekonaniu, no to w sumie nie dziw się, że możesz nie łapać się nigdy na uzdrowienie, nie? No bo albo my jesteśmy przekonani, że Słowo Boże nie kłamie i, i Jezus naprawdę nam pokazał, jaki jest Bóg i to, co robił Jezus, jest dla nas, bo zresztą tak powiedział, albo mamy inną wiarę, no to skoro mamy inną, to żyjmy według innej, nie? I tak ktoś powie, no dobrze, Witek, ale wiele razy prosiłem, a nie widzę cudu. No rozumiem, ale nie mówmy z tego powodu, że Bóg nie chce uzdrawiać. Możemy powiedzieć, wiele razy prosiłem i nie widzę cudu. Może jest werset z Jakuba, gdzie Jakub mówi, może źle prosicie.
Nie? Ja nie chcę tu dawać odpowiedzi, bo nie jestem Bogiem, ale na pewno jestem osobą, która wyznaje, iż Bóg chce uzdrawiać wszystkich, którzy o to proszą. Na pewno to charakteryzuje tych ludzi. Przyprowadzali mu chorych, a on ich uzdrawiał. Nie? Dlaczego czasem się nie dzieje? No, może w inny sposób do tego podchodzimy. Mówię tak samo ja, jak i ty. To nie, że tylko wy albo, albo tylko my. No, gdzieś jest błąd, więc doszukujmy się i żyjmy bardziej jak Chrystus, a będzie się pewnie więcej znaków i cudów działo. Amen.
Nie. Chwała Tobie, Panie, który pokazujesz w swoim słowie, że nie ma dla Ciebie granic zależności, że Ty po prostu przychodzisz, Panie, do każdego z nas z miłością i pokazujesz nam, Panie, daj, przynosisz nam dzisiaj właśnie dobrą nowinę.
Tak, Panie.
Zbawienie, które jest dla każdego z nas, Panie.
Musimy, Panie, iść w inne miasto, głosić dobrą nowinę.
Dla każdego z nas, Panie.
Jesteś Panem i Bogiem.
Duchu Święty, proszę Cię, żebyś otwierał nasze oczy na to, co jest Boże, nie na to, co jest ludzkie, co jest cielesne, abyś, abyś Duchu Święty właśnie przekierowywał nas na, na to, co pochodzi z serca Boga, by to, co jest w sercu Boga dla każdego z nas, byśmy odkrywali też w naszych sercach.
Jesteś Panem i Bogiem. Jesteś Panem i Bogiem. Chwała Ci, Jezu. Duchu Święty, ożywicielu. Duchu Święty, ożywicielu. Duchu Święty, ożywicielu.
Duchu Święty, Duchu Święty, swoim tchnieniem, swoim powiewem, swoją mocą i władzą przenikaj nas, Duchu Święty.
Przenikaj wszystko, Panie. Każdą sferę przenikaj ogniem Twojej miłości. Ty, który jesteś Panem, który jesteś Bogiem, Ty, który jesteś dawcą, dawcą życia, Ty, który jesteś prawdziwy, Ty, Panie, nie kłamiesz, Ty, Panie, prawdziwie działasz w życiu Twoich dzieci.
Przenikaj, Duchu Święty. Przenikaj, Duchu Święty, każdą rzeczywistość też, Panie, oddaję Ci teraz i przynoszę każdą osobę, tak jak tu, Panie, przynosili do Ciebie wszystkich i Ty każdego dotykałeś, Panie.
Chwała Ci, Jezu. Imię Twoje niech będzie uwielbione i wywyższone.
Ja przynoszę Ci dzisiaj każdą osobę, um, która prosiła w tym i w innych antidotum, Panie, o modlitwę, o Twoją, o Twoją, Panie, inicjatywę, o Twoją ingerencję w te wszystkie sprawy, sprawy zdrowotne, co do ciała, co do umysłu, co, Panie, do różnych sytuacji życiowych, co do relacji.
Bądź wywyższony nasz Panie Zbawicielu, wywyższony, uwielbiony i wywyższony. Duchu Święty, Shimana mana mana mana, Sarkwalai kedabasai, kilalai shitrai, Turkama mereket ribadai sebe, okiarahalai sheme, Liberete shikindramana teranoi keprahanoi seish.
Byś, Panie, dotykał tych, którzy są w niewoli grzechu, byś, Panie, właśnie rozwiązywał te, te pęta, te łańcuchy, Panie, byś zdjął z, z tych ludzi, z tych osób, Panie, te łańcuchy nałogów, łańcuchy chorób, Panie, byś właśnie w swojej mocy to uczynił, bo Ty jesteś Bogiem, któremu wszystko jest poddane.
Urra kalar petenei titenai tiremenei. Chwała Ci, Jezu. Chwała Ci, Jezu. Chwała Ci. Tobie chwała i cześć. Tobie chwała. Wszelka chwała i wszelka cześć.
Każda choroba, każda niemoc, każdy nałóg, każdy też zły duch.
Zbawicielu, Zbawicielu. Diable, idź precz. Diable, zostaw dzieci Boże.
Keriena, Jezus, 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 Jezus,
Niech wszelkie dzieci Boże nie muszą od dzisiaj cierpieć. I Panie, tam, gdzie potrzeba dokonać zmiany mentalności, to Duchu Święty, proszę dokonaj, abyśmy rzeczywiście myśleli zgodnie z Tobą, Panie, a nie zgodnie z sobą albo z kimś innym.
Jezus, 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 Święty, święty, święty,
Żebyś Ty był wyznacznikiem tego wszystkiego w naszym życiu.
święty,
I Panie, ogłaszam pełnię Twego błogosławieństwa nad życiem każdego z nas.
święty, święty.
Oddajemy Tobie, Panie, wszelką chwałę i cześć. Bądź błogosławiony. I wszelkie diabelskie dzieła gromimy teraz mocą imienia Jezus.
A niech w to miejsce wchodzi Boża moc, Boża łaska, Boża chwała. Jezu, bądź uwielbiony i wywyższony. Chwała Ci, Jezu.
Chwała Tobie, Panie. Chwała Tobie, Panie. Ja mam um, obraz uzdrowienia takiego miejsca jakby zakola jelita y, i Bóg przychodzi do kogoś, kto właśnie ma, ma problem w tym miejscu, jest, jest tam choroba i Bóg cię uwalnia z niemocy tego, uzdrawia to miejsce z tej choroby. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. No mi cały czas wraca tylko jedno od początku, jak się modlimy, R Z S, R Z S, no że Bóg chce to uzdrawiać.
Amen.
Ja wiem, że to po ludzku jest trudna choroba, żeby przyjść do uzdrowienia, ale zrób dzisiaj taki znak wiary coś, jeżeli to Ciebie dotyczy oczywiście, zrób coś, czego do tej pory nie możesz, nie możesz zrobić, coś, co do tej pory nie występowało jakby w, w ruchowości Twego ciała, po to, żeby zbudować swoją wiarę i zobaczysz, że ta granica wiary się przesunie dalej i mimo, że doświadczenie do tej pory było inne, Bóg przychodzi i wykorzystaj tą łaskę teraz. Ojcze, dziękuję, że Ty uzdrawiasz, Panie, także reumatyczne zapalenie stawów. Dlaczego? Bo jesteś Bogiem, jesteś Bogiem dobrym, a na pewno jesteś Bogiem wszechmogącym, Bogiem silnym. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. I mam też obraz mamy, która chodzi ze swoim synem na rehabilitację i to wszystko stanęło i już od długiego czasu nie ma, nie ma postępu. To oczywiście też bardzo martwi Ciebie, Twoje serce i Pan Bóg przychodzi teraz właśnie z takim i światłem, ale też wnosi nowe, że właśnie ta rehabilitacja bardzo teraz pójdzie do przodu. Więc zacznijcie Bogu po prostu za to dziękować i ogłaszajcie Jego panowanie nad tym czasem, kiedy idziecie na tę rehabilitację. Omadlajcie to miejsce, te osoby, ten czas. Oddawajcie to Bogu i chwalcie tam Pana, wychwalajcie tam Pana w ciszy serca, nawet no jak nie na głos, no bo nie wiem, co to jest za, za ośrodek, to po prostu ogłaszajcie, wielbijcie tam Pana, żeby właśnie tam sprowadzać Bożą obecność. Ta rehabilitacja naprawdę pójdzie do przodu i zobaczycie to. Amen.
Amen. I też jest fragment w, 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 w liście Jana, że w trzecim rozdziale, w siódmym wersecie, że Jezus przyszedł na świat, by zniszczyć dzieła diabła. I trzeba sobie zdać sprawę, że, że te złe rzeczy w życiu twoim, czy twoich bliskich nie pochodzą od Boga. I tylko w taki sposób możesz je po prostu pokonać. Więc powiedzieć: diable, idź ode mnie. Idź precz od mojego ciała, idź precz od mojej rodziny, idź precz od mego życia. I ogłaszamy to dzisiaj w twojej rodzinie, w twoim życiu. Amen.
Amen. I Pan Bóg też przychodzi do osoby, która ma teraz problemy z pamięcią. Bóg od, od, uzdrawia Twoją pamięć, oczyszcza Twoją pamięć, ten dar taki właśnie, który mamy od Boga. Bóg przywraca, przywraca Tobie pamięć.
Chwała Ci, Panie.
Amen. Chwała Tobie, chwała Ci, Jezu.
I chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze.
Amen.
Amen.
Błogosławionego świętego dnia. Do zobaczenia. Pa!
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.